Jak widzicie, po Chorwacji trudno mi ukryć, że byłem w miejscu, gdzie jest słońce, bo panda jest konkretna i pasek od kasku też się zrobił niezły, więc to, co widzieliście na vlogach z Chorwacji, naprawdę miało miejsce, to naprawdę było takie słońce. Teraz przez tydzień w Makarskiej ma lać deszcz, a za tydzień jak tam wrócimy, mam nadzieję, że znowu będzie lampa, więc mam nadzieję, że będą kolejne ciekawe materiały z ciepłego miejsca. No ale nadrabiamy zaległości właśnie z Q&A, no i lecimy z kolejnym odcinkiem waszego, mam nadzieję, lubianego cyklu, już 25. To będzie 25. rozdanie Q&A. Dużo pytań, w sumie no kilkadziesiąt jest, dużo konkretnych. Widzę, że jednak jest dużo pytań dotyczących rowerów szosowych. Ktoś zwrócił uwagę na to, że to Q&A trochę się zrobiło takie około szosowe. Nie da się ukryć, że takich pytań było dużo. Ja też często na nie odpowiadałem, bo najczęściej były dla mnie aktualne, dlatego też było mi na nie najłatwiej odpowiadać. Natomiast faktycznie dobrze zróbmy coś takiego, żeby troszeczkę pójść w stronę też odpowiedzi na pytania niezwiązane z kolarstwem stricte szosowym, czy troszeczkę więcej urozmaicenia. Więc lecimy dzisiejszym kolejnym Q&A. Pierwsze pytanie, czy będzie ranking graveli do 3-4 tysięcy złotych? W sumie bardzo fajny temat. No nie zrobimy tego rankingu teraz w formie Q&A, bo temat wymaga troszeczkę większego zgłębienia, ale super pomysł, żeby zrobić, w ogóle żeby było więcej rankingu, więc postaram się dla Was tego typu cykle też nagrywać. Kiedyś zacząłem z takim cyklem jak przeglądy ofert różnych producentów. On się całkiem nieźle przyjął, więc myślę, że do niego wrócimy w najbliższym czasie i też faktycznie zrobimy rankingi różnych rowerów, więc ja bym Was bardzo prosił, żebyście w komentarzach napisali, jakie rowery Was interesują, czyli jakie kwoty, jakie typy rowerów, na przykład, nie wiem, rowery trail do 10 tysięcy złotych, hardtaile do 5 tysięcy złotych, gravele do 4 tysięcy złotych czy 5. Piszcie, co Was interesuje, postaramy się tego typu zestawienia zrobić, żeby naprawdę było, no żeby się przyjrzeć temu coraz bardziej ciekawemu i urozmaiconemu rynkowi, bo rowerów jest coraz więcej na rynku, propozycji nowych, ciekawych, konkurencyjnych jest coraz więcej, więc warto je troszeczkę zgłębić. Pytanie takie osobiste trochę. Czy startowałem kiedyś w zawodach downhillowych, Four Cross, Toruń, Bydgoszcz, Szczawno-Zdrój, a może w Warszawie na Kazurach, czy w Białymstoku? Ja nie startowałem w zawodach. Ogólnie rzecz biorąc, w moim życiu miałem taki etap, że bardzo się buntowałem na sport, czyli ogólnie jeździłem dla przyjemności na rowerze i nie chciałem startować w zawodach. Potem się to trochę zmieniło, czy to był taki bunt gimnazjalno-licealny. Jak zaczynałem przygodę z downhillem, z tego typu klimatami, to raczej się mocno trzymałem z daleka od zawodów, natomiast osobną kwestią jest to, że pewnie nic bym w nich nie ugrał, bo jeździłem sobie dla przyjemności, coś tam skakałem, coś pozjeżdżałem, ale to nigdy nie był poziom, który by mi pozwalał na jakąś walkę w zawodach. Czas na ściganie przyszedł później, przyszedł z cross country. Ja troszeczkę się pościgałem po maratonach, powiedziałbym bez większych sukcesów, gdzieś mi się tam udało dojechać kilka razy na kilkunastym miejscu w kategorii Open na krótkim dystansie w Cyklokarpatach.
Bo miałem taki plan, że będę wielkim sprinterem, będę się ścigał na krótkich dystansach, ale za to na pełnym gazie i walczył o jakieś dobre miejsca. Startowałem sobie w Akademickich Mistrzostwach Małopolski, no i tak sobie właśnie bawiłem się z tematem cross country. Potem przyszła szosa. Na początku, jak zaczęła się przygoda z szosą, no to miałem też jeszcze z rozpędu taką chęć do ścigania. To pewnie, jeżeli śledzicie już ten kanał troszeczkę, no to wiecie, że się zakwalifikowałem do tych Mistrzostw Świata UCI Gran Fondo w Poznaniu. No, że udało mi się tam parę razy powalczyć gdzieś na kresce w różnych wyścigach szosowych amatorskich w Polsce. No i w Krakowie oczywiście w Kraków IC. Co tydzień, co środa był taki czas, że naprawdę bardzo ambitnie starałem się ścigać. No i tam faktycznie te takie małe krakowskie sukcesiki na tej ustawce treningowej miałem. Natomiast potem przyszedł okres takiego dojrzałości chyba, a może nazwę to inaczej, po prostu jak prowadzisz własną działalność gospodarczą i zdajesz sobie sprawę, że jeżeli nie możesz pracować, to nie zarabiasz, no to nagle zaczynasz patrzeć z większym dystansem na ściganie się i ogólnie rywalizację nabuzowanych mężczyzn w kryzysie wieku średniego, którzy ścigając się o puchar wójta są w stanie się pozabijać w walce o jak najlepsze pozycje, więc stwierdziłem, że może jednak ja sobie troszeczkę ze ściganiem odpuszczę, zajmę się kolarstwem w takiej formie, jak ona mnie interesuje, czyli jeżdżąc po świecie, nagrywając vlogi, testując rowery, ogólnie zajmując się rowerami, natomiast niekoniecznie się ścigając, bo po prostu jakoś czuję, że mogłoby to się dla mnie źle skończyć. Mi też tak naprawdę włączają się ambicje podczas ścigania, więc czasami nie odpuszczam. No i wiem, że to jest tak naprawdę po czasie bez sensu. No po prostu zdaję sobie sprawę, że ta walka nie wiem o co w kontekście jakiegoś tam amatorskiego wyścigu nie była adekwatna do ryzyka zrobienia sobie krzywdy. Więc oczywiście ja bardzo cenię osoby, które lubią się ścigać, które dają z siebie wszystko na wyścigach, natomiast ja stwierdziłem, że chyba moja droga pójdzie w trochę inną stronę. Natomiast z wyścigami mam cały czas dużo wspólnego, bo współorganizuję wyścigi, przede wszystkim wyścig Tomka Marczyńskiego, który jest takim naszym krakowskim dziełem z mojej strony głównie PR-owo-mediowym, natomiast bardzo, bardzo z tą imprezą jestem związany i bardzo jestem dumny z jej pierwszej edycji, która miała miejsce rok temu. W tym roku to się rozwija, bo będę realizował materiały z różnych wyścigów amatorskich w Polsce. Pewnie z czasem zobaczycie z jakich, z części się nie dowiecie, no bo niestety takie są umowy, że nie wszędzie mogę się przyznać do realizacji materiału z wyścigu, ale z wyścigami dalej mam dużo wspólnego, natomiast jest to już tak naprawdę głównie strona taka techniczno-mediowa i jestem z drugiej strony. Sam się nie ścigam po prostu, bo troszeczkę no zbyt duże ryzyko, tak bym to powiedział. Ciekawe pytanie o szprychy i o koła w ogóle, bo ktoś pyta o to, czy warto wymieniać szprychy w kołach tak profilaktycznie, czy nie na tej zasadzie, że coś się stało, coś się uszkodziło, albo szprychy się nie da wycentrować, czy koła się nie da wycentrować, ale pada pytanie, czy po prostu co pewien czas szprychy wymieniać. Jeżeli jeździmy na przykład, nie wiem, rowerem na bardzo długie trasy, obciążony mocno sakwami, Moim zdaniem to jest troszeczkę nadgorliwość, tak bym powiedział. Znaczy, jeżeli widzimy ewidentnie jakieś oznaki uszkodzenia, że te szprychy, że to koło już jest pordzewiałe, znaczy podejrzewam, że jak ktoś naprawdę dużo jeździ i dba o rower, no to takie ryzyko raczej jest minimalne, albo to się wręcz nie może zdarzyć. Jeżeli nie widzimy żadnych uszkodzeń, jeżeli nic się złego nie dzieje, jeżeli oddajemy koła regularnie do centrowania i mechanik nie zwraca nam uwagi na to, że pojawia się jakiś problem z gwintem tu czy tam, czy że szprychy sprawiają wrażenie, że niedługo coś się może im stać, to myślę, że to nie ma sensu. Zwłaszcza w przypadku kół systemowych, dobrych, drogich kół, to nie ma sensu, lepiej jeździć, póki wszystko jest w porządku. Jeżeli coś się dzieje naprawdę, jakiś problem, to też tak naprawdę nie wymieniamy całych szprych, tylko wymieniamy jedną, dwie szprychy i myślę, że to nie jest obarczone dużym ryzykiem tego, że to koło się po prostu uszkodzi. Moim zdaniem jest dużo większa szansa, że na przykład w kołach pod hamulce szczękowe prędzej po prostu zużyjemy obręcz od klocków hamulcowych tak, żeby się nadawała do śmietnika, niż że same szprychy będą nadawały się w całości po prostu do wymiany i do tak naprawdę zakończenia żywotu tego koła, więc spokojnie, wymiana szprych to nie jest coś, co powinniśmy robić tak naprawdę regularnie. Skupmy się na typowych eksploatacyjnych częściach roweru, prawda, czyli utrzymaniu w dobrym stanie hamulców, napędu, ewentualnie amortyzacji. Pomyślmy też o tym, że są elementy roweru, które zużywają się. W przeciwieństwie do kół, które naprawdę się zużywają. Odpuśćmy tym szprychom, ale są rzeczy, które z punktu widzenia bezpieczeństwa warto naprawdę od czasu do czasu wymienić. Jedną z takich rzeczy jest kask. To jest bardzo ciekawe, ale wiele kasków rowerowych, w zasadzie każdy kask, czy rowerowy, czy motocyklowy, co parę lat powinno się wymienić, bo pod wpływem działania sił takich jak promienie słoneczne, pod wpływem różnych mikrouderzeń, mikrowstrząsów, kaski po prostu po paru latach przestają być tak bezpieczne, po prostu przestają spełniać pewne wymagania, które spełniały jako kaski nowe, jako kaski atestowane, więc może odpuśćmy tym kołom, ale na przykład raz na 4 czy 5 lat wymieńmy sobie kask rowerowy. To też osobna kwestia dlatego, żeby to wziąć pod uwagę w budżecie, czyli kupienie kasku za 1000 zł w sytuacji, w której nas nie do końca do niego stać, a tak naprawdę nie jest on bezpieczniejszy od kasku za 200 zł, tylko po prostu jest ładniejszy, ma lepszą wentylację, jest lżejszy. Jeżdżenie w takim kasku potem przez 12 lat nie ma sensu. Lepiej sobie naprawdę pomyśleć o bezpieczeństwie, kupić ładny, fajny, wygodny kask za 200, 200 kilkadziesiąt złotych i go co te 4-5 lat wymienić, a nie tłuc przez kilkanaście lat w jednym kasku, bo potem może się tak okazać, że jak już walniemy tą głową, nie daj Boże, w coś, to ten kask się zachowa zupełnie nie tak, jak powinien, czyli przede wszystkim jest duże ryzyko, że nie będzie po prostu pochłaniał energii tak, jak powinien, bo to wszystko stwardniało, stało się kruche, no i będzie problem. Kolejne ciekawe pytanie. Może je streszczę, bo jest dość rozbudowane, jeżeli chodzi o formę. Jest parę typów rowerów i każdy z nich ma jakiś rozrzut cenowy od minimum do maksimum, ale każdy z tych zakresów się różni. Czyli powiedzmy sobie szczerze, mamy różne typy rowerów i każdy z nich ma inne przedziały cenowe. Czyli na przykład, nie wiem, rowery crossowe możemy kupić powiedzmy od 2 do 5 tysięcy złotych, w zasadzie od 1000 do 5 tysięcy złotych, gravele od 3 do nieskończoności, rowery szosowe możemy kupić od 1000 kilkuset złotych do kilkudziesięciu tysięcy złotych, rowery trailowe fulle na przykład od 5 do Też nieskończoności. I skąd to się bierze? Czemu te różne typy rowerów kosztują w różnych zakresach ceny? Dobre pytanie, bo ile łatwo jest zrozumieć, czemu na przykład rower z pełnym zawieszeniem, z karbonową ramą jest droższy od roweru górskiego z jednym amortyzatorem za 1200 zł i hamulcami typu V-brake, no to jestem w stanie zrozumieć to, że wiele osób może mieć problem, żeby sobie uświadomić, czemu rower gravel, który nie ma obiektywnie rzecz biorąc i patrząc z zewnątrz nic w porównaniu z rowerem górskim, no przecież nie ma amortyzatora, nie ma, nie wiem, szerokich opon i tym podobnych bajerów. Czemu taki rower jest droższy od roweru na przykład crossowego, który będzie miał więcej biegów, na przykład będzie miał hamulce hydrauliczne, a gravel na przykład droższy może mieć mechaniczne. I skąd to w ogóle się bierze? Dlaczego pewne typy rowerów są droższe? Dobre pytanie i tak naprawdę ktoś tu się skupił właśnie na gravelach, jako tym najbardziej ostatnio drastycznym przykładzie roweru, który jest bardzo prosty konstrukcyjnie, a jest droższy od wielu rowerów, które są pozornie bardziej skomplikowane, czyli wielu rowerów MTB czy crossowych. To tak naprawdę cena bierze się przede wszystkim z kosztu osprzętu. To nie jest tak, że te rowery są drogie tylko dlatego, że to jest moda, bo rowery gravel wykorzystują albo napędy szosowe, rzadziej, albo napędy stworzone specjalnie do rowerów przełajowych, albo właśnie graveli w układzie 1 na 11, a te napędy są po prostu bardzo drogie. Jak sobie popatrzycie na rowery typu rowery crossowe za 2-2,5 tysiąca złotych, to zwróćcie uwagę, że tam są wsadzone napędy typu Shimano Altus, Shimano, no Deore też przesadziłem, ale jakieś Alivio powiedzmy. I to są napędy, które są po prostu bardzo, bardzo tanie. To są naprawdę bardzo duże różnice w cenach, bo zwróćcie sobie uwagę na to, że pełen koszt takiego Altusa to jest kwota rzędu może 1000 złotych, tak naprawdę może nawet mniej. Mówimy o koszcie klamkomanetek, przerzutki przedniej, tylnej, korby i łańcucha i kasety. Natomiast jeżeli sobie popatrzycie na koszt napędu do roweru gravel, powiedzmy 1 na 11 SRAM Apex, to się okazuje, że ten pełen napęd, czyli przerzutka tylna, korba, kaseta, łańcuch, hamulce plus klamkomanetki, jeżeli mówimy na przykład o zestawie hydraulicznym, to jest koszt kilku tysięcy złotych. Powiedzmy, że około dwójki, nie wiem ile teraz Apex tak naprawdę stoi, więc to jest dużo, dużo większy koszt na dzień dobry. Do tego dochodzą nam takie elementy jak na przykład widelec, bo karbonowy widelec sztywny jest dla producenta, czyli powiedzmy sobie szczerze nawet w hurcie, jest droższy niż super tani widelec amortyzowany. Więc to też jest rzecz, którą trzeba gdzieś kupić albo wyprodukować i ona jest sama w sobie droższa niż ten super tani widelec, nie wiem, jakiś tam SR Suntour Nex albo jeszcze inny, kompletnie no-name'owy element, więc to nie jest tak, że pewne typy rowerów są drogie, bo to jest tylko marketing. Oczywiście znajdą się tacy, którzy powiedzą, że tego typu rower jest bez sensu, jest nikomu niepotrzebny i to jest marketing. Oczywiście tutaj nie będę wchodził w tego typu dywagacje i dyskusje, bo one na naszym kanale toczą się ciągle i moim zdaniem nie mają większego sensu, ale już nie będziemy w to teraz wchodzić. Ale cena roweru tak naprawdę bierze się w dużej mierze z tego, że pewne typy rowerów mają po prostu droższy osprzęt. Ja Wam nie odpowiem, czemu tak jest. Czy przerzutka szosowa jest bardziej skomplikowana od przerzutki MTB, Pewnie nie, natomiast jeżeli popatrzycie na wagi, no to tego typu grupy szosowe są też po prostu często lżejsze. No i jeżeli popatrzycie na komplikacje klamkomanetek, to jest to troszeczkę większa, powiedzmy, filozofia dla producenta coś takiego zaprojektować i wyprodukować. No i takie są po prostu fakty. Napędy szosowe są droższe, napędy takie gravelowe 1.11 są droższe i to w dużej mierze robi cenę roweru. Zwróćcie uwagę, jakie w ogóle mogą być ceny napędów szosowych w rowerach. Często mówimy o porównaniach na przykład Shimano, Srema, Campagnolo. Zwróćcie uwagę na to, że na przykład pełen napęd Campagnolo Horus, teraz chyba Horus jest tą podstawową grupą, to jest koszt około 4000 zł. Mówimy o napędzie w sensie klamkomanetek, hamulców, kasety, łańcucha, korby, przerzutek i tak dalej. To są naprawdę porąbane pieniądze. Jeżeli sobie chcecie złożyć, jeżeli kupujecie rower na przykład, nie wiem, za 7 czy 8 tysięcy złotych na jakiejś super promocji i on będzie miał już tą kampę, to weźcie pod uwagę, że taki napęd w detalu by Was kosztował ponad połowę wartości tego roweru. Oczywiście producent ma dostęp do części w innych cenach, w cenach hurtowych, ale napędy na przykład szosowe czy napędy gravel po prostu są bardzo, bardzo drogie, więc cena roweru typu gravel w dużej mierze jest też wyższa ze względu na zastosowanie takiego, a nie innego napędu. Oczywiście te koszty spadają i myślę, że będą spadać, bo wielu producentów patrzy coraz, powiedziałbym, w szerszej perspektywie na różne typy rowerów, na przykład na rowery gravel, i są producenci, którzy zastanawiają się nad tym, jak obniżyć ich koszt przez obniżenie tego, co tam najdroższe jest, czyli tak naprawdę przez obniżenie kosztu komponentów i na przykład coraz częściej zaczyna się w gravelach stosować elementy z napędów MTB i dzięki temu udaje się po prostu koszty tego typu rowerów obniżyć. Zresztą już nie jest źle, bo jak popatrzycie sobie na rynek, to mamy już gravele takie jak Romet Aspre za poniżej 3000 zł. Mamy bardzo ciekawego gravela w tym roku od Decathlona, czyli tego Tribana za 3,5 tysiąca złotych z hamulcami mechaniczno-hydraulicznymi i ogólnie całkiem ciekawymi komponentami. Mamy rowery od Marina, mamy coraz większą konkurencję nawet na naszym polskim podwórku, bo przecież zwróćcie uwagę, że w tym roku jest nowy NS Bikes Rack Plus 2, mamy Octane One Grida, mamy rowery marki Accent, które już tak naprawdę w granicach 4000 zł robi nam się naprawdę bardzo gorąco, jeżeli chodzi o rowery typu gravel, a to jest mega dobra wiadomość z tego prostego względu, że ja osobiście uważam, że dla wielu osób, które poszukują roweru szosowego do stricte rekreacyjnej jazdy, a przy tym na przykład chcą schudnąć, bo ważą trochę ponad to, co by chciały ważyć, to właśnie gravel jest idealnym rowerem, bo jest bardziej wytrzymały niż przeciętny rower szosowy, jest bardziej uniwersalny, a zakładam, że większość osób, które szuka tego typu roweru, nie chce się ścigać na szosie, tylko chce roweru, którym super szybko pojedzie na szosie, a przy tym wszystkim nie zabije się na pierwszym krawężniku w mieście, nie wpadnie do studzienki w mieście, nie wywróci się na jakimś lekkim szuterku. No i tutaj się okazuje, że gravel jest po prostu lepszym rozwiązaniem. A ponieważ pula graveli między 3 a 4 tysiące złotych robi się coraz szersza, jest coraz więcej rowerów do wyboru, no to tak naprawdę jest to bardzo duża różnica od tego, co było jeszcze parę lat temu. Więc zobaczycie, że za jakiś czas bez problemu kupicie pierwszego gravela za Troszeczkę poniżej 3000 zł i to będzie naprawdę adekwatna cena do tego, co ten rower będzie oferował, bo popatrzcie, że dzisiaj tak naprawdę pierwsze sensowne rowery szosowe, sensowne, czyli mówię o takich, które są już w pełni funkcjonalne, szosowe, kosztują około 2000 zł, mówimy tu o jakichś podstawowych modelach Crossa, nie Crossa, Meridy, no to już trochę więcej, Merida Giant, nie wiem, Spec to już 2,5-3 tysiące złotych, to żeby to miało ręce i nogi. Są oczywiście Tribany za około 2000 zł, a zwróćcie uwagę, że już za około trójki można kupić gravela, więc naprawdę już jest nieźle, bo ten gravel będzie miał tak naprawdę taki sam napęd jak ta szosa, czyli nie tani napęd. Będzie miał troszeczkę droższe opony, bardziej wytrzymałe koła, więc już nie jest źle. A zobaczcie, że będzie jeszcze lepiej. Ostatnio był poradnik związany z oponami, z trzema sekretami, jakie opony jeszcze mogą przed Wami mieć. Tam poruszyłem temat tego, jak może różnić się bieżnik przedniej i tylnej opony, na co zwrócić uwagę kupując opony, czyli rodzaj mieszanki, tym podobne parametry, czy gęstość oplotu. A to jest bardzo ciekawe pytanie eksploatacyjne, bo ktoś zauważył, że ma dwa koła w rowerze, siłą rzeczy, masło maślane, przednią, tylną oponę, no i tylna opona jest dużo bardziej zużyta niż przednia, pomimo tego samego przebiegu i pomimo tego, że nigdy nie blokował tej opony podczas hamowania i czy to jest normalne, czy tak może być. Oczywiście, że tak może być, bo przecież koła w rowerze są zupełnie inaczej obciążone. Jeżeli jeździmy na rowerze, zwłaszcza takim rekreacyjnym, jakimś crossowym, rekreacyjnym MTB, gdzie pozycja za kierownicą jest bardzo wyprostowana, to wybitna większość masy naszego ciała spoczywa na kole tylnym. Tak naprawdę będzie w każdym rowerze, oczywiście te proporcje mogą się minimalnie różnić w zależności od pozycji za kierownicą, ale w każdym rowerze bardziej obciążamy tylne koło. Więc jeżeli jeździmy często na przykład po asfalcie, nie po asfalcie, po każdej takiej nawierzchni, która nam bardziej zużywa gumę, no to po prostu tylne koło będzie się, tylna opona będzie się dużo szybciej zużywała, więc jest to absolutnie normalne i jest to bardzo dobra obserwacja, więc wiem, że to są takie kwestie, które wydają się do wielu osób oczywiste, ale czasami tak naprawdę zastanawiając się nad różnymi, nie wiem, detalami, porównując gravele za x złotych, zastanawiając się nad tym, jakie stopniowanie napędu będzie dla nas lepsze, czy zagłębiając się w tematy opon tubeless, nie można zapominać o tym, że też są osoby, które potrzebują odpowiedzi na takie proste pytania, bo potem mogą z nich brać się różne głupie sytuacje, jak na przykład, nie wiem, pisanie reklamacji do producenta, że kupiłem dwie takie same opony, a jedna się szybciej zużyła, więc naprawdę warto na takie pytania też czasami odpowiadać, więc nie bójcie się, jeżeli macie takie pozornie oczywiste pytania, nie bójcie się o nie też pytać. Dzięki za Wasze pytania, dzięki za dzisiejszy odcinek Q&A. Myślę, że możemy też ten cykl rozwinąć w takiej formie, że na przykład będziemy robili odcinki Q&A tematyczne, czyli na przykład będzie dzisiaj Q&A rowery górskie, za tydzień Q&A rowery szosowe i to może być też fajna taka forma tego, żeby każdy znalazł coś dla siebie. Może być też Q&A rowery turystyczne, bikepacking i takie rzeczy, o których w miarę mam pojęcie, w sensie mam jakieś własne doświadczenia. Oczywiście nie będę tutaj nigdy zgrywał speca od wszystkiego i nigdy nie będę Wam próbował odpowiadać na pytania związane z kwestiami, na których się kompletnie nie znam, więc zostajmy przy takiej powiedziałbym, uczciwej formie naszej tutaj konwersacji internetowej związanej z pytaniami i odpowiedziami. Oczywiście jeszcze raz Wam dziękuję za pytania, zachęcam Was do zadawania kolejnych. Postaram się ten cykl rozwijać właśnie w takiej formie interakcji, więc myślę, że wkrótce dodamy jakiś taki śródtygodniowy filmik, w którym będę Wam zapowiadał to, co nas czeka w kolejnym Q&A, żebyście mieli okazję konkretnie zadać pytania związane z daną tematyką, albo po prostu przy okazji kolejnego Q&A będę już Wam konkretnie mówił, czego się spodziewać przy okazji kolejnego odcinka, jakie pytania powinniście zadawać. Więc ten cykl będziemy tak rozwijać. Oczywiście dzisiaj Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wybaczycie mi tą pandę pod oczami związaną z okularami i z dużą ilością słońca w Chorwacji. Staram się to jakoś wyrównać w Polsce, może mi się uda. My za tydzień znowu ruszamy w ciepłe strony, a póki co do zobaczenia i widzimy się już jutro przy okazji kolejnego filmu. Będzie to chyba test jakiś. Dodo.